Witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Coco i kolejny odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Kochani, dzisiaj mamy święta, a właściwie Wigilię w czasie wojny, bo przypomnę, że obecnie trwa druga wojna światowa, ponieważ tylko nasza Jody wstała i teraz urzęduje w łazience, no to może ja przypomnę trzy główne zasady, które nas obecnie obowiązują. Zresztą na pewno je już wszystkie pamiętacie, ale powtórzę i będę powtarzała do znudzenia. Kochani, pierwszą główną zasadą jest to, że Simom przysługuje jeden gorący posiłek dziennie. Pozostały głód zaspokajamy tym, co mamy w naszym wyposażeniu, wyhodowane oczywiście w naszym przylegającym domu ogrodzie, tutaj, tutaj. No i tym, co złowimy w tym zamarzniętym stawie. No teraz, kochani, jest trochę ciężko, ponieważ jak wiecie, u nas panuje zima, na dworze jest lodowato i są nieustające opady śniegu, dlatego te plony u nas nie są aż takie bogate, jak zazwyczaj było. No i trochę moi simowie głodują, bądź chodzą do sąsiadów i dobijają targu wymiennego. Jeżeli chodzi o tą zasadę, do niej jest maleńki wyjątek, który dotyczy małych dzieci. Kochani, małe dzieci jedzą spokojnie posiłki, nie będę ich katować. Na początku tak robiłam, ale później doszłam do wniosku, że nie będę biedactwa katować <laughs> i niech jedzą do woli, żeby mi później nie głodowały i nie zostały odebrane, bo tego bym naprawdę nie chciała. Drugą zasadą jest to, że jeden sim w rodzinie słucha przez godzinę radia. Jak wiecie, u nas jest to Jody. No i trzecią już moją zasadą jest to, że edukacja zarówno w szkołach, jak i na uniwersytetach została odwołana. Natomiast nie martwcie się, moi młodzi simowie nie zostali pozostawieni bez zdobywania wiedzy. Wręcz przeciwnie, rząd, kochani, tutaj zorganizował nauczanie podziemne. I jak ono wygląda, to wy oczywiście dobrze wiecie. Jak już wspomniałam, kochani, trwają święta. Mamy dzisiaj Wigilię, wielkie wydarzenie. O, Dina już wstała, momencik. Niech ona sobie, mam tutaj czysto w ogóle, tak. I sobie skorzystać i także się wykąp. Ok, już poprawiłam.
E, moja droga, wystarczy tego słuchania. Dzisiaj, kochani, ponieważ jest święto, e, mamy wolne. Chciałabym, żebyś tutaj już pograła może kolendy, albo posprzątaj mi książki i wtedy właśnie ogarniesz mi e, pianino. O, Grayson wstał, Filipa wstała, no i będzie cyrk na kółkach, bo ciotka zajęła łazienkę, a mu się chce bardzo sikać. Wychodź stamtąd, moja droga. E, dzień dobry, moja kochana. E, chciałabym, żebyś się ubrała najlepiej w to i zejdziesz mi na dół, bo ty mi przygotujesz co? Usmażysz mi, kochana, rybę na naszą dzisiaj e, kolację. O, a ty wrócisz do tworzenia mi pięknych ozdób. Ty jesteś już czysta? Nie. To chodź tutaj na dół, wykąpiesz się na dole i przepraszam, że cię stamtąd wyrzuciłam, ale on by już bidoczek nie doszedł na dół, więc niech się wykąpie. Mała wstała, mała oczywiście także sobie tutaj skorzysta, nie będzie przeszkadzała kuzynowi. Kochani, jak już wspomniałam, mamy święta, mamy dzisiaj Wigilię. Oczywiście nie będziemy świąt obchodzić jak zwykle, no bo trwa wojna. Ale chciałam coś zrobić dla moich simów i przede wszystkim bardzo mi zależy, żeby oni mieli świąteczny nastrój. No, przed wielkim posiłkiem składającym się z rybki i ziemniaków, bo tylko je mamy. Moja droga, właśnie skoro mowa o ziemniakach, chciałabym, żebyś poszła do naszego ogrodu i zebrała cały plon. Dziękuję Ci bardzo. Tutaj możesz schować do wyposażenia, nakryjesz mi elegancko do stołu i chciałabym, żebyś kontynuowała pracę. Z kolei Grayson, on sobie pogra w szachy, a ty, jak już skończyłaś, to wracaj tutaj do nas na górę. Ryba jest, to bardzo mnie to cieszy. Możesz mi ją schować do lodówki. No i kochani, przyniosła nam Dina między innymi ziemniaki, więc co z tych ziemniaków możemy przygotować? Trochę wyobraźni, pamiętajcie, cokolwiek kliknę, to musi być yy, wielka wyobraźnia. Dobra, dniowe gnochy, mamy, kochani, dowolne zioła, więc no i powiedzmy, że one są też z ziemniaków, więc niech Nasza Filipa to ogarnie. Kochana, już fajnie, że weszłaś na górę. Chciałabym, żebyś ogarnęła naszą maleńką. Tak, ogarnij. Ja sobie łypnę tutaj, ona jest głodna. Czy ja makaron z serem dla niej mam? Bo jeszcze nie, nie mam, to będziemy musieli coś przygotować dla malutkiej. On śpi, kochani. Zaczęłam pisać z nim nową książkę, także dotyczącej e, wojny. No i kochani, wspomniałam o naszych świątecznych tradycjach, ale nie skończyłam tematu. Grasz, grasz. To przede wszystkim jest świąteczny nastrój. Zjemy na pewno wystawny posiłek, ale najpierw mamy sześciogodzinny post. I tak pościmy, bo głodujemy, kochani. No i nie ma prezentów, no bo jak je zdobyć, ale chciałabym, żeby został domek ozdobiony, niestety bez choinki. Nie, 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 bo ty mi zjesz to. Mowy nie ma. Schowaj. Schowaj do lodówki. I wiesz co? Mogłabyś, bo ty i tak to potrzebujesz, bo się uczysz tego gotowania, przygotować mi dla Amelii ten makaron z serem, proszę. Niech dziecko ma i wcina. Kochani, jak już wspomniałam, nie będzie choinki, no bo mieliśmy ważniejsze rzeczy do załatwienia niż zdobycie naszej choineczki, niż przede wszystkim musiałby to z Graysonem pojechać do lasu i wyciąć taką choinkę. No na to nie mieliśmy po prostu czasu, my musieliśmy zdobyć pożywienie, żebyśmy mogli coś tutaj dzisiaj przygotować. Ale nasza kochana Delfina, kochani, wspaniała artystka, zajęła się dekoracjami, które teraz powieszę tutaj. No nie! Słuchajcie, jak ich trzeba pilnować, no to po prostu jest straszne. To nie jest dla ciebie, moja droga, tylko to jest dla Amelii. Chciałabym, żebyś to odłożyła, nakryj elegancko do stołu i drogie dziecko, chodź tutaj, weź sobie. Dina. Dobrze, że jesteś tak ubrana. Chciałabym, żebyś mi wyczyściła chlew. Tu mamy czysto. Nie, nie mamy czysto. Chciałabym, żebyś też to wyczyściła, ale ktoś inny zrobi pranie. Nie ty, bo cały czas ty robisz. Chciałabym, żeby to zrobiła, już wam mówię kto, Filipa. Dawno nie prała. Proszę, bierz.
Kobieto, żeby mi tutaj nic nie latało. A ty chodź na dół, sobie skorzystasz i się wykąpiesz. No i to będą tylko, wracając do przerwanego wątku ozdabiania domku, to będą tylko nasze elementy świąteczne, właśnie takie małe ozdobniki, które wykonała dla nas Delfina, ale myślę, że nie będzie tak źle. Ładnie się postarało dziewczątko. Proszę. I jadalnię i kuchnię już mamy ozdobioną. Ślicznie to wygląda. Ozdobimy także, kochani, tą łazienkę. Tutaj widzę jakieś obrazki. A te obrazki, one mi nie są do szczęścia potrzebne, je sprzedam. Zależało mi przede wszystkim na tamtych ozdobach. Grayson, <clears throat> chciałabym, żebyś zeszedł. No tak, już post, kochani, się skończył, żebyś tutaj usiadł z małą. No i mama, przestań dziąbać. Dobrze, ona bierze. Ta na górze czyściła. Bardzo mnie to cieszy. Możesz, złotko, sobie zejść. Ty chodź też tutaj do nas. Delfina skończyłaś, tak, schowaj sobie do wyposażenia. Możesz także sobie usiąść z rodzinką. Tu w ogóle, jak wiecie, mamy ciepło. Grayson, Grayson, ty jesteś najbliżej. Chciałabym, żebyś mi to sprzątnął. Trochę wydaje mi się, że tego, kochani, się przytyło, ale nie martwcie się, ogarniemy i to. Chciałabym, żebyś podzielił się ekscytacją związaną z świętem. Tutaj też, moja droga, mogłabyś sobie tutaj, nie dziergę, tylko klapnij. Może się pośmiać szczerze i gromko. Śpiewaj o święcie naszym, o naszej Wigilii. Maleńka, <laughs> błagaj o nowe zabawki. No nie, kochana, no nie mamy możliwości tego ogarnąć. Naprawdę, bardzo bym chciała coś przygotować. Właściwie my nawet nie możemy chyba tego wydziergać. Obiekty. A, dekoracja. A zabawki? To słuchaj, tak na szybcika. Tego pingwina. O, proszę, o, ładnie, ładnie. A ty porób zabawne miny. Porozmawiaj o zabawkach.
Opowiedz dowcip, chodź tutaj, Grayson. Chciałabym, żebyś także podzielił się ekscytacją związanym z naszą Wigilią. Przyjaźń po grup, to możesz porozmawiać o ułamkach, dziel się ekscytacją. Tutaj też pośpiewaj. Tak, ciotka, skończyłaś już? Powieś na sznurku, zaraz mi zamarzniesz, a tego bym nie chciała. O szesnastej, kochani, zasiądziemy do wieczerzy. Chciałabym, żebyś jeszcze wymieniła mi wodę. Podejdź tutaj. No i będę mogła już otworzyć, kochani, naszą lodówkę. Damy rybkę i jeszcze to. No dobra. Chodź, chodź, chodź. Tutaj ładnie rozmawiamy. No ona nie zdąży tego wydziergać. No, no trudno się mówi. Moja droga, chciałabym, żebyś przede wszystkim się ładnie ubrała. Może być ta sukienka. Moje panie, wy też stroje, tak żeby jakoś oni tutaj wyglądali. Wiadomo, że, powi- że ustalmy, że robili to w swoich y, pokojach, ale ja już idę na łatwiznę. I kochana, ponieważ ty siedziałaś y, przy garach, chciałabym, żebyś zawołała ich na wieczerzę. Chodźcie, rodzinko, chodźcie, droga rodzinko, mamy ozdobione. Wiadomo, że ostatnio, kiedy obchodziliśmy święta, było znacznie lepiej, ale trudno się mówi, naprawdę trudno. Dzieci, ja wam to odklikam. Chodźcie, drodzy dzieciaczki, chodźcie, chodźcie. Yy, możecie pogadać sobie już tam, w jadalni. Dinuś, przebierz się w coś ładnego. Dobrze, dziękuję ci bardzo. No i chodź tutaj na rybkę. Ojeju, dziewczynko, co ty mi się tak świecisz? Och, to zmień strój, bo będziesz mi się cały czas świeciła, a tego bym nie chciała. No. Okej. I usiądź sobie tutaj. Tak, zachowuj się jak dobry sim. No i co? Co robimy, kochani? Myślę, że podzielimy się świątecznym nastrojem.
Możemy także nie narzekać. No wiadomo, że te święta nie są radosne. No, no co ja tutaj będę ukrywać? No ale taką, taki mały element tych świąt, żeby był. Tutaj klikam Dinie. Teraz trochę poklikam Filipie. Każdy na pewno coś świątecznego tutaj zrobi. Powiedzmy, że śpiewają, kochani, oni kolendy. I może się podzielić nastrojem. Chodź tutaj usiądź sobie. Ty też mi tutaj wróć. Teraz ty. Chciałabym, żeby się podzieliła nastrojem. Pośmiała się. Tak, śmiej się głośno. I gromko tam chyba było. Pośpiewaj o święcie. Podziel się nastrojem. O, dziel się nastrojem ze synkiem. Tutaj. Prosiłam cię, Dina, żebyś usiadła. Czemu tego nie zrobiłaś, moja droga? Dziel się tym nastrojem. Nie narzekaj, nie narzekaj. Na pewno im, kochani, jest smutno. Zapytaj, czy zasługuje na prezent. Nie, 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 tego bym nie chciała. I możesz mi pośpiewać. O, tutaj było jakieś obejmowanie, bardzo ładnie. No i dzieci. Jak już jesteś ciotką, to może, to możesz jej pośpiewać troszeczkę, podziel się z mamą ekscytacją. I chciałabym także, żebyś, żebyś pośpiewał. No i z kuzynką podzielimy się ekscytacją. Tam chyba była ekscytacja, bo nie zdążyłam tak ekscytacją przeczytać. Chciałabym, żebyś... O, sikanie! Moment, moment, moment. Muszę, żeby ona poszła sobie skorzystać. Mała, kochani, także potrzebuje nocniczka. Niech pójdzie na górę. Mhm. I tutaj ja skończyłam... Błagaj o nowe zabawki. No niestety nie, no przykro mi, kochani. Żyjemy w ciężkich czasach. No ja nie mogę tego zrobić. Wiecie o tym dobrze. No chciałabym, żeby sobie tutaj jeszcze usiadła. I tak wyjątkowo, kochani, zjemy sobie jeszcze to. Niestety nie udało nam się zdobyć składników do tego świątecznego ciasta.
No ale myślę, że nic się nie stanie, jak zjemy tylko to. Widzicie, mała nie zjadła całej rybki, ale ja będę chciała, żeby ona skończyła. Najbardziej smakuje małym dzieciom w mojej rozgrywce makaron z serem, no i biedactwa tylko tym, kochani, karmię. No my tutaj śpiewamy kolendy. No umówmy się, kochani, że to są kolendy, okej? Śpiewaj, śpiewać, kochani, każdy może, czasami świetnie, a czasami gorzej. Ja niestety należę, tak szczerze powiedziawszy, do tej drugiej grupy, więc ja unikam śpiewu jak ognia. Możemy się podzielić nastrojem. I tu też. Chciałabym, mała, żebyś przede wszystkim chodź do mamy, popraw mamie humor, pośpiewała z mamą, podzieliła się ekscytacją, porozmawiała o smaku rybki, że bardzo ci smakowało i poentuzjuj się także posiłkiem. Na pewno mamie będzie y, miło, że ktoś, kochani, to zauważył. Tu także podzielimy się ekscytacją. Nie, nie, nie błagamy, kochani, o zabawki, ale możemy porozmawiać o tym z mamuśką, podzielimy się ekscytacją i chciałabym, żeby pośpiewał jeszcze, nie? O, pośpiewaj. Z wujciem porozmawiaj o ułamkach, wy lubicie ogólnie to samo, pośpiewamy jeszcze, podzielimy się, kochani, ekscytacjami, nastrojami, no i wszystkim, co tutaj możemy. Małej, kochani, chce się już spać, więc ja już ją pomaleńku położę do łóżeczka. Jak oczywiście się ogarnie. No, kochani, wyjemy. Dinuś. Porozmawiaj o zainteresowaniach. Chciałabym, żebyś ty także się podzieliła nastrojem. Przeprowadź to ożywioną rozmowę. Macie małe kontakty. A nie, już nie. Pośmiej się. Yy, pośmiej się jak? Yy, szczerze i głośno, tak. Pośpiewaj. No, a tutaj kliknę. Moment. Żeby tak ćwiczyła śpiewanie, czyli kochani, yy, usiądź sobie tutaj, dziecko drogie.
Mhm. Teo, ty też sobie tutaj usiądź. Gdzie ty idziesz? Mała! Nie, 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 nie. O, widzę, że krówką trzeba się zająć, to on to zrobi. Przestań gaworzyć, idź to zrobić. No i co? Myślę, że będziemy teraz, kochani, śpiewać kolendy. Tak? Możesz iść sobie skorzystać, bo nie chciałabym, żeby tu była jakaś wpadka. Ty jak skończysz, to wejdź do środka. Tobie się także chce sikać, więc możesz sobie skorzystać i mi wyczyścisz nocnik dziecka. Mhm, ale wiesz co, zmień strój na ten, to znaczy zdejmij palto. O, Dina! To tak, ty mi naprawisz, a Delfina posprząta. Chciałabym, żebyś usiadła. I Teo także sobie usiądzie. Zresztą dzieci, kochani, także sobie tutaj e, klapną, żeby rodzinka Hawthornów wspólnie pokolędowała. Proszę, proszę. Oto, moi kochani, wyjce. A tobie też się chce sikać, więc sobie idź skorzystać i chodź tu. I od razu kolędujemy. Tak, pokolędujemy do dwudziestej trzeciej i zaraz, moi drodzy, położę ich spać. Aha, ty tutaj chcesz usiąść, dobra. To niech ona sobie usiądzie tutaj. No i także trochę pokolęduję. Jak miło, prawda? Aż ciepło się robi na serduszku, jak ich widzę. Chociaż szkoda mi, szkoda mi ich, że nie mieli choinki, nie mieli prezentów, nie mieli tego, co normalnie powinni mieć, ale tak mówię, ale jak mówiłam, mamy święta w czasie wojny, no więc wiadomo, że w tamtym okresie nie było choinek, nie było stołów pełnych jadła, nie było prezentów. Jeżeli ktoś coś organizował, jeżeli dzielili się chlebem, to naprawdę robili to bardzo, ale to bardzo skromnie. No i już dłużej śpiewają kolendy niż chciałam, ale nie szkodzi, już pomaleńku, kochani, ich wszystkich położymy spać.
Dobrze. Moje panie także się zaraz położą. Myślę, że możemy sobie to już poodkładać do lodówki, pochować na lepsze czasy. Tobie się, koleżanko, chce sikać, więc mogłabyś sobie tutaj pójść skorzystać. No i do łóżeczek wszystkich, kochani, kładę już spać. No a my będziemy kończyć dzisiejszy odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Mam nadzieję, że on Wam się podobał. Ja serdecznie Was zapraszam do oglądania kolejnych odcinków z tej serii. No i nie pozostaje mi nic innego, jak tylko się z Wami pożegnać, mówiąc jak zwykle pa pa!